To nie była prawdziwa katastrofa, nic się nie paliło, nie wybuchło, ani nie napadł na Stalową Wolę żaden nieprzyjaciel. To po prostu ćwiczenia służb mundurowych, tym trudniejsze, że w strugach deszczu. W czwartek około godziny 9 Powiatowe Centrum Zarządzania Kryzysowego zorganizowało ćwiczenia różnych służb: Policji, Straży Pożarnej, Pogotowia Ratunkowego, Inspektoratu Budowlanego oraz Inspektoratu Weterynaryjnego. Brali w nich udział także uczniowie z Medycznej Szkoły Policealnej imienia Hanny Chrzanowskiej oraz Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 imienia Tadeusza Kościuszki. Ćwiczenia zorganizowano na terenie Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Stalowej Woli. W tym roku tematem zaimprowizowanej sytuacji była akcja ratownicza po uwolnieniu trujących środków przemysłowych. Na początek zostały omówione założenia taktyczno-operacyjne ćwiczeń, zaraz potem rozpoczęły się same ćwiczenia.
Całe ćwiczenia są ćwiczeniami zarządzania kryzysowymi. Oczywiście tutaj gro części tych ćwiczeń wykonuje Straż Pożarna. Nasze zadania polegały na tym, że mieliśmy za zadanie ugasić pożar, ewakuować osoby poszkodowane i w drugiej części obiektów doszło do rozszczelnienia instalacji z amoniakiem, gdzie musieliśmy również ewakuować osoby poszkodowane i wykonać uszczelnienie uszkodzonej instalacji z amoniakiem, neutralizację amoniaku i tutaj ratownicy w specjalnych ubraniach przystosowanych, gazoszczelnych chodzili i uszczelniali tą część uszkodzonej instalacji.
Chcielibyśmy, żeby zarządzanie kryzysowe, Powiatowe Centrum Zarządzania Kryzysowego, Powiatowy Zespół Zarządzania Kryzysowego wraz z powiatowymi służbami, inspekcjami, strażami takie ćwiczenia zgrywające służb odbywał co roku. No niestety nie jest tak ze względów i finansowych, i możliwości, jakie posiada Powiatowe Centrum Zarządzania Kryzysowego. Aczkolwiek w ubiegłym roku ćwiczyliśmy w Radomyślu nad Sanem. Pamiętamy trzy epizody w Radomyślu na moście. W tym roku udało się nam zorganizować takie ćwiczenie tutaj na terenie zakładu Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej z wykorzystaniem toksycznego środka przemysłowego, jakim jest amoniak. Miejmy nadzieję, że będziemy ćwiczyć co roku, że nam się to będzie udawało. Bo wiadomo, ćwiczenia wzbogacają nas o doświadczenie, zdobywamy umiejętności, które no, oby się nie przydały kiedyś w rzeczywistości, ale doświadczenie jak najbardziej zdobywamy.
Policja miała za zadanie utrzymanie porządku w mieście, w którym doszło do zdarzenia. Funkcjonariusze zabezpieczyli dojazd oraz teren, na którym doszło do niebezpiecznej sytuacji. Na miejsce kierowane były także patrole policji, które miały za zadanie nie dopuścić osób postronnych do miejsca zdarzenia. Po przeprowadzonej akcji funkcjonariusze musieli zabezpieczyć mienie przed dewastacją i kradzieżą. Celem takich akcji jest przede wszystkim podniesienie bezpieczeństwa mieszkańców naszego powiatu.
Celem tych ćwiczeń jest Zgranie się służb wszystkich, które każda z tych służb funkcjonuje oddzielnie, realizuje swoje zadania, ma swoje procedury, natomiast w przypadku dużych wypadków, kataklizmów czy tego typu wydarzeń, które dzisiaj symulujemy, no to ważna jest współpraca tych służb i te ćwiczenia coroczne mają na celu właśnie współpracę tych służb, ewentualne wyłapanie, gdzie ta współpraca jest nie taka, gdzie trzeba stworzyć odpowiednie mechanizmy na poziomie już Powiatowego Centrum Zarządzania Kryzysowego, żeby te służby już działały jak w automacie. Coś się wydarzy, to nie ma czasu na uzgodnienia, trzeba po prostu szybko, sprawnie działać. Od tego, jak to sprawnie przejdzie, no zależy bezpieczeństwo mieszkańców, no i ilu poszkodowanych uda się uratować.